Dzielenie się żywnością niech będzie codziennością. Ale oprócz tego, zapamiętaj to, kolego.
Otwierasz lodówkę i patrzysz zdumiony, bo w niej jedzenia chyba ze 2 tony.
Tu leży kapusta, tam kawałek szynki, rozmrożone grzyby i jakieś jarzynki.
Każde z osobna już raczej nie cieszy, lecz Robert Makłowicz z pomocą ci śpieszy.
Jeśli ugotujesz, co zaproponuję, już nigdy więcej jedzenia nie zmarnujesz.
Idąc na zakupy, zrób w domu listę. Będziesz miał wtedy sumienie czyste.
Aby nie marnować już więcej żywności, zawsze skrzętnie planuj, co na stole gości.
Gdy masz zamiar kupić coś, co dłużej leży, o dacie ważności pamiętać należy.
Często się zdarza, że coś zakupimy, a potem zużyć tego nie zdążymy.
A gdy chlebek czerstwy już ci nie smakuje, zrób z niego grzanki, niech się nie zmarnuje.
Gdy porcję na talerz przy obiedzie wkładasz, pomyśl, czy czasem z ilością nie przesadzasz.
Tak dużo żywności w koszu ląduje, a mnóstwo ludzi na świecie głoduje.
Bądź dobrym przykładem dla ludzi wielu. Nie marnuj jedzenia, nasz przyjacielu! Uczniowie ze szkoły podstawowej numer 17 chcieliśmy coś ogłosić. Dzielenie się żywnością nie będzie codziennością.